Dzień trzeci, ostatni z Paryża i po raz pierwszy witam się z wami z mieszkania. Jak widzicie, mam piękny widok na czubek wieży Eiffla. I teraz idziemy wynająć rowery i będziemy dzisiaj jeździć rowerami. Jest w Paryżu ostatni dzień i Jessa ma rower, na którym teraz siedzę. I jedziemy, jeszcze nie wiem w którą stronę, ale gdzieś na pewno pojedziemy dzisiaj rowerem. Fajnie, bardzo się cieszę, że w końcu miałam rower, bo cały czas chciałam w Holandii wypożyczyć rower, ale mi się nie udało. I teraz w końcu mam w Paryżu rowerek i będziemy jechać. Celia jest w koszyku, jest rower, jest Jessa i jedziemy zwiedzać Paryż. Moje dzisiejsze śniadanie w Starbucksie. Bułka z czekoladą, e, karmelowe macchiato z ekstra karmelem i jakaś kanapka z kurczakiem i cheddarem. A tutaj wam pokazuję w tej kamienicy, właśnie tutaj, o, w tej kamienicy naprzeciwko mieszkam. Taka ładna, mała kamienica. Zdenerwowałam się na mój poprzedni rower, bo był zepsuty i go tam zostawiłam. I teraz e, właśnie e, wypożyczę sobie nowy po moim pysznym <laughs> śniadaniu w Starbucksie. E, I tutaj tak wypożyczacie sobie rowery na ulicy. Tutaj jest taka maszyna, potrzebujecie albo kartę kredytową, albo taką specjalną em, kartę. Ja akurat od tego chłopaka, u którego mieszkam, taką kartę dostałam. Tutaj Paryż piękny. Ja uwielbiam budynki w Paryżu, one są tak piękne, prawda? Takie proste to było. Przykładamy kartę do tej maszyny, którą wam pokazywałam, wpisujemy numer e, rowera i później naciskamy przycisk i możemy wziąć rower. Tak, to ja. <laughs> Nie, to nie ja. A teraz jedziemy. Teraz już tak naprawdę. Mam nadzieję, że ten rower będzie ok. Jednak na tą moją wycieczkę rowerową przydałaby, przydałby mi się albo selfie stick, albo jakaś taka e, mała kamera do ręki, a nie ta wielka tutaj, bo nią raczej nie będę mogła nagrywać, jak będę jechać rowerem. A szkoda. E, także myślę, że najpierw pojedziemy na wieżę Eiffla. <laughs> Na wieżę Eiffla pojedziemy rowerem, tak. Nie chciałabym wam po prostu kupić pocztówki i w końcu je wypisać i wysłać. I e, później do dzielnicy Le Marais. To jest e, dzielnica żydowska i gejowska, która teraz w Paryżu jest bardzo hip i taka bardzo trendy i wszyscy, którzy są cool, tam idą. Także ja też. Powiedzmy tak, jazda na rowerze wychodzi mi coraz lepiej. Także brawo dla Jessy za umiejętności jazdy na rowerze, ale i tak chyba wszyscy myślą, że jestem jakaś pijana, bo się cały czas wykrzywiam. Wow, tak jak teraz. <laughs> Dobra, nieważne, że prawie spadłam z rowera i połamałam sobie nogi, ważne, że filmik jest nakręcony. O.
Dobra, powiedzmy sobie tak, najlepszym e, kierowcą chciałam powiedzieć, bo tak, nie. <laughs> E, najlepszym <laughs> rowerzystą, o! <laughs> Najlepszym rowerzystą, fuj, to ja nie jestem i na pewno nigdy nie będę, ale jestem w połowie drogi i już nie mogę, już mi się nie chce. <laughs> Już mi się odechciało rowerów. Krótka przerwa, jesteśmy przy moście miłości, czyli przy moście, który ma nie wiadomo ile kłódek. E, tam widzimy z tyłu wieżę Eiffla, tutaj jest most. Za nami jest Louvre. I zaraz jedziemy dalej. Ale krótka przerwa, <laughs> Jessa nie ma kondycji. Fajnie to wygląda, prawda? Takie kłódeczki. Niby są to tylko kłódki, ale jednak ma to coś w sobie. I to cały most, calusieńki. Brawo, Jessa! Dojechałaś! Jej, jestem! Châtelet! Dzień dobry! <laughs> I teraz będziemy szukać tej e, dzielnicy e, żydowskiej i gejowskiej, która jest tak teraz zapowiedziana. Oczywiście Paryż jak zawsze piękny. Mnóstwo sklepów, znajduje się to niedaleko, niedaleko Notre Dame. E, także w sumie wiem, gdzie jestem. <laughs> Mały update, doszłam na tą dzielnicę Marais, dzielnicę żydowsko-gejowską, która ma być tak super e, fajna. <laughs> I powiem szczerze, że wygląda ona tak samo jak każda inna dzielnica, jak dla mnie w Paryżu, czyli te kamienice, te słodkie, paryskie, typowe balkony, pod nimi restauracje, jak zwykle dużo ludzi, pełno sklepów. Czyli tak naprawdę jak dla mnie nic nowego. Może nie wiem, może jest to jakieś takie miejsce, gdzie e, przyjdzie się wieczorem, to jest taka fajna atmosfera, ale teraz za dnia są po prostu turyści i e, w sumie nic ciekawego tam nie ma, dlatego idziemy dalej i chyba pójdziemy teraz w stronę Centre Pompidou. Tam jeszcze nie byliśmy i e, później zobaczymy, ale tak to no powiem szczerze, że <laughs> jak dla mnie nic specjalnego, dlatego nawet powiem szczerze nie polecam, bo wszystko to samo macie na każdym innym rogu.
Well, there was a time you let me know what's really going on below, but now you never show it to me, do you? Remember?
Jesteśmy przy Centre Pompidou, czyli głównej bibliotece publicznej w Paryżu, a także Muzeum Sztuki Współczesnej. Bardzo ciekawy budynek, wybudowany w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim. Rozpoczęto wtedy budowę, skończono ją w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. A to, to tutaj wygląda przed Centre Pompidou. Tutaj ludzie sobie po prostu siedzą. Więcej pięknych paryskich kamienic, więcej balkonów. O, ale to ładnie wyglądało z tymi ptakami, prawda?
Więc tutaj teraz jesteśmy. Nie wiem, chyba wracamy, bo muszę wypisać pocztówki. Nie wiem, czy rowerem, czy metrem. Chyba metrem. <laughs> Decyzja zapadła i wracam do domu rowerem. Jednak tak, bo jak wiadomo, droga powrotna jest zawsze łatwiejsza. Także mam nadzieję, że lepiej mi to <laughs> wyjdzie niż następnym, następnym. Niż poprzednim razem. Trzymajcie za mnie kciuki, a ja wracam rowerem. Jestem już z powrotem w mieszkaniu i powiem wam szczerze, że um, bardzo dobrą decyzją było to, aby przyjechać tutaj rowerem, bo w drodze powrotnej naprawdę zobaczyłam jeszcze dużo więcej i bardzo mi się podobała <laughs> jazda rowerem. Także tak szybko może się zmienić zdanie kobiety. I teraz mogę wam już to polecić. Mogę wam tylko polecić przejechanie się e, rowerami w Paryżu. Teraz idę na dół, kupię wam w końcu te pocztówki i je wypiszę, bo muszę je też kiedyś wysłać, prawda? I później dzisiaj wychodzę, bo dostałam tyle zaproszeń na różne imprezy i od znajomych, których tutaj mam, którzy jednak są w Paryżu, a miało ich nie być i chcą się ze mną spotkać, także nie wiem, co mam robić. No także chciałabym wyjść z tym chłopakiem, którego teraz mieszkam, chciałabym właśnie wyjść ze znajomym, który dzisiaj przyjechał z Londynu. Znam tutaj też takiego jeszcze innego chłopaka, który jest pilotem, z którym się spotkałam kilka razy, jak miał właśnie lot do Frankfurtu, też przez tą stronę Couchsurfing. I razem wyszliśmy i nie widziałam go od półtora roku, także z nim chciałabym się też spotkać. I później jest jeszcze ten kolega, którego mam od wczoraj, który był ze mną w Notre Dame. On też chce się dzisiaj spotkać, no i co mam zrobić? Powiedzcie mi. Sama nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy. A teraz idę kupić pocztówki. Wróciłam i mam dla was pocztówki. Patrzcie, jak one się ślicznie mienią. Piękne, prawda? I będę je teraz wypisywać dla was. I zaraz wrzucę do skrzynki. Ja z tymi pocztówkami zbankrutuję, bo one są zawsze tak drogie. Ja zawsze wybieram te najładniejsze. Nie no, żartuję. To znaczy tak, wybieram te najładniejsze, ale jest warto, prawda? Bo się zawsze z nich cieszycie, także ja też jestem szczęśliwa. Tak, Paryż żegna mnie ostatnia noc, czyli jestem cała mokra, bo wyszliśmy w samą ulewę. Już wam mówię, gdzie byłam. Byłam u kolegi, chłopaka, u którego mieszkam, bo tam u niego były też dwie dziewczyny, które podróżują właśnie w taki sam sposób, sposób jak ja, z Chorwacji. I jeszcze dwie inne koleżanki, oni tam robili jedzenie, robili, wiecie, takie naleśniki, na przykład z serem i z miodem lub z szynką, jajkiem i z serem, z mozzarellą i pomidorami i tak dalej. Także różne, przeróżne wariacje. I akurat wyszliśmy w samą ulewę, także cudowne pożegnanie w Paryżu, dziękuję Ci bardzo. Nie wyjmowałam tam nawet kamery, bo tak wszyscy razem siedzieli przy stole i nie chciałam po prostu nikomu przeszkadzać. Także mówię Wam dobranoc. Ja sama też idę się pakować i spać, gdyż o siódmej muszę jakoś wyjechać na lotnisko i lecę do Wrocławia. Także żegnam się z Wami z Paryża, widzimy się chyba w Polsce. Mam nadzieję, że vlogi z Paryża też się podobały. I do zobaczenia niedługo. Paryż też się, moi kochani, z wami żegna i wieża Eiffla, która się tak przepięknie mieni. Pa, pa, Paryż. Mokry po deszczu. Ładnie pachnie. Pa, wieżo Eiffla.